Five, four, three, two, one.
W tym filmiku nauczymy się dodawać i odejmować ułamki zwykłe o tych samych mianownikach, czyli ta wersja, wersja naj, naprawdę, naprawdę najprostsza, jaka może być w ułamkach zwykłych. Bo zasada ogólna jest taka, że gdy mamy ułamki o tych samych mianownikach, czyli załóżmy dwie jedenaste dodać trzy jedenaste, to wtedy co ja robię? Dodaję sobie same liczniki, a mianownik przepisuję, czyli wynik ostateczny to jest pięć jedenastych. Zawsze trzeba zwrócić uwagę na to, czy ten ułamek w wyniku jest ułamkiem właściwym, a w tym przypadku jest, bo licznik jest mniejszy od mianownika, i czy jest to mm, y, ułamek nieskracalny, czyli nieskracalny, że nie ma wspólnego jakby dzielnika, przez który możemy i licznik, i mianownik podzielić. Czyli mamy wynik pięć jedenastych i to jest wynik ostateczny. Jeżeli byłoby mm, sytuacja, w której e, mam już e, troszeczkę przekroczenia, czyli zobaczmy teraz o taki przykład. Zasada działania jest, słuchajcie, taka sama, czyli dodaję sobie liczniki, a mianownik przepisuję. W tym przypadku wynik ostateczny to jest sześć piątych. I zobaczcie, teraz nam wyszedł ułamek niewłaściwy, więc my musimy wyciągnąć całości, czyli pomyśleć, ile tych piątek mamy w szóstce, a mamy jedną całość i reszta jedna piąta. W ten sposób to y, wykonujemy. Może się zdarzyć tak, że oprócz tego, e, słuchajcie, niewłaściwego będzie i ułamek skracalny, więc spójrzcie, e, mamy sześć dodać cztery, dziesięć, no jakich? Takich jak jest mianownik, czyli ósmych. I zobaczmy, mamy ułamek niewłaściwy, czyli wyciągam całości, czyli mam jedną ósemkę w dziesiątce, jedna całość i reszta, dziesięć odjąć osiem, jest dwa, czyli dwie ósme jest reszty. No i jak widzimy, te dwie ósme to nie jest jeszcze wynik ostateczny, bo dwie ósme jest ułamkiem skracalnym, czyli skracamy jak najbardziej się da. Jedynkę przepisujemy i dzielimy sobie i licznik, i mianownik na dwa, mamy jedną czwartą.
Ogólna zasada dodawania i odejmowania ułamków jest taka, że możemy je dodać, odjąć, ale tylko wtedy, gdy mają ten sam mianownik. Spójrzmy teraz na obrazek. Mamy dwie całości i jedną piątą, dodać jedną całość i dwie piąte. Jest to ładnie tutaj narysowane. Dwie całości to są dwa pełne koła i jedna piąta to jest jeden kawałek z pięciu możliwych. I dodać niebieskie kółeczka, czyli jedno całe i dwa kawałki z pięciu możliwych po podzieleniu. Jak teraz działam? Bardzo prosto. Całości dodaję do siebie, czyli macie w tym momencie trzy całe. Liczniki dodaję do siebie, czyli mamy znowu trzy, a mianownik przepisujemy. Po prostu. Gdy będziemy mieli cztery całe i trzy piąte, dodać pięć całych i załóżmy jedną piątą, działamy dokładnie to samo. cztery dodać pięć, dziewięć, jeden dodać trzy, cztery, no i w mianowniku przepisujemy pięć. Spójrzmy na konkretne, słuchajcie, przykłady. Troszeczkę ich więcej zrobimy. Mianownik jest ten sam, zobaczcie wszędzie, więc dodajemy trzy dodać jeden, cztery. Jakie? Siódme. Patrzymy na wynik, czy jest właściwy, nieskracalny. W tym przypadku jest, więc zostawiamy. W kolejnym jeden dodać trzy, cztery. Jakie? Ósme. I tu uwaga, bo to jest ułamek skracalny. Możemy i licznik, i mianownik skrócić przez wspólny największy dzielnik, to jest czwórka, czyli mamy wynik jedna druga. W kolejnym jeden dodać osiem, dodajemy góry, czyli mamy dziesięć ósmych. Uwaga, nie jest to ułamek właściwy, niewłaściwy, czyli wyciągamy całości, nie możemy go tak zostawić. Ile ósemek znajduje się w dziesiątce? Zmieścimy tam jedną ósemkę i dwie reszty. Zobaczcie, mamy jeden i dwie ósme, ale do tego jeszcze to jest skracalne, czyli jedynkę przepisujemy, dzielimy górę i dół przez dwa, więc mamy jedną czwartą. Idźmy dalej. sześć dodać pięć, jedenaście. Jakich? Jedenastych. Gdy mamy taką sytuację, to pamiętamy, że jest to jedna całość, bo mamy jedenaście zaznaczonych kawałków z jedenastu możliwych, czyli jedno pełne koło.
siedem dodać dziewięć, szesnaście. Jakich? Piętnastych. Przepisujemy. Znowu mamy ułamek niewłaściwy, bo góra jest większa, czyli mamy jedną piętnastkę i jedna reszta. I w kolejnym dwunastka do przepisania, mianownik jest ten sam, a na górze wychodzi nam jedenaście dodać siedem, czyli osiemnaście. Wyciągamy całości, jedna dwunastka jest w osiemnastce, reszty mamy sześć i znowu alarm, mamy ułamek skracalny. Największa możliwa liczba, przez którą możemy podzielić, to jest sześć, więc dzielimy i górę, i dół na sześć, czyli mamy jedną drugą. No i przykłady z całościami. Dodajemy całości ze sobą, czyli mamy cztery całe. Dodajemy liczniki, znowu czwóreczka, a mianownik przepisujemy. Znowu dodajemy całości trzy, dodajemy liczniki dziewięć, jakich? Dziewiątych. I tu uwaga, bo samo to dziewięć dziewiątych to jest jedna całość, którą dokładamy do tej trójeczki, więc mamy cztery całe. I kolejne dziewięć dodać osiem, mamy siedemnaście całych, trzy dodać trzy, sześć, jakich mianownik przepisujemy czwartych. I tu znowu uwaga, bo całość jest tutaj jeszcze jedna zawarta. Samo to to jest jedna całość i dwie czwarte reszty, czyli tą jedynkę przerzucamy tutaj, dokładamy do siedemnastki, więc jest osiemnastka, a dwie czwarte, pamiętajmy, że jest to ułamek skracalny, skracamy go przez dwa i mamy jedną drugą. Myślę, że teraz z dodawaniem sobie świetnie wszyscy poradzą. To na tych samych zasadach teraz zrobimy odejmowanie. Zobaczcie. Mam ułamek siedem dziewiątych, mam od niego odjąć pięć dziewiątych. Zasada działania dokładnie taka sama jak w przypadku dodawania. Jeżeli mianowniki są te same, mogę przepisać mianownik, a liczniki odejmuję. No to mamy wynik dwie dziewiąte. Sprawdzam, czy jest to ułamek właściwy, czy jest nieskracalny. W tym przypadku jedno i drugie się zgadza, więc wynik zostawiamy. Zobaczmy na inny przykład. dziesięć jedenastych odjąć sześć jedenastych. Patrzymy, dziesięć odjąć sześć, cztery. Jakie? Jedenaste.
I zostawiamy, nic tu nie zmienia. Teraz zaczniemy odejmować sobie od całości. Zobaczcie, całe kółeczko mam i trzy piąte odejmuję. Jak ja mogę zapisać jedynkę? Sugerując się oczywiście mianownikiem, bo sama jedynka to będzie to samo, co taki ułamek pięć piątych. Zawsze Wam o tym mówi yy, mianownik. Odjąć trzy piąte równa się pięć odjąć trzy, dwie piąte. Widać to też dokładnie na obrazku. Od całego kółka podzielonego na pięć kawałków zabieram trzy, zostają mi dwie piąte. Natomiast teraz macie dwa całe kółeczka i odejmuję tylko kawałeczek, tylko trzy piąte. Więc zostaje jedno całe kółko i tak naprawdę dwie piąte. Jak to można matematycznie rozpisać? Zobaczcie. Dwójka to jest to samo, co jeden i pięć piątych, bo samo pięć piątych to jest jedna całość. Odjąć trzy piąte, bo czasami dzieciaki tego nie czują, że można, że tu wychodzi jedna całość jeszcze, dlatego to chcę też pokazać, jak to rozpisać. Od jedynki nie odejmuję żadnej całości, więc ją przepisuję. Liczniki odejmuję, mam dwie piąte. W ten sposób to działa. Myślę, że sytuacja jest bardzo, bardzo prosta. Zobaczmy jeszcze odejmowanie z całościami. Zobaczmy, dziewięć dziesiątych odjąć trzy i cztery dziesiąte równa się, całości odejmuję najpierw, czyli mamy pięć odjąć trzy, mam dwie całe. Odejmuję liczniki teraz, dziewięć odjąć cztery, pięć. Patrzę na wynik, jest właściwy. Pytanie, czy jest skracalny. W tym przypadku jest. Dzielimy na pięć górę i dół i wynik to dwie i jedna druga. Myślę, że nic trudnego. Za chwilę pokażemy przykłady, gdzie stosujemy tak zwane pożyczanie. Zanim przejdziemy jeszcze do tego odejmowania takiego yy, na przykładach, zobaczcie jeszcze na rysunkach. jeden odjąć dwie szóste. Jedna całość odjąć dwie szóste. Na rysunku widać, że zostają nam cztery szóste. Pamiętajmy, że jedynkę możemy zapisać jako sześć szóstych, zawsze sugerując się mianownikiem. Czyli patrzymy na mianownik i dajemy to samo do licznika. sześć szóstych odjąć dwie szóste równa się cztery szóste. Ułamek skracalny skracamy przez dwa, więc mamy dwie trzecie. Zobaczcie, tutaj trzy całości odjąć dwie szóste, czyli były całe trzy koła. Z trzeciego koła podzielonego na sześć kawałków zabieramy dwa, więc powinno nam wyjść dwie całości i cztery szóste. Ja mogę jedną całość stąd zabrać, czyli jak zabiorę jedną całość, zostaje mi dwie i znowu patrzę na mianownik, zapisuję jako sześć szóstych, odjąć dwie szóste, czyli wyjdzie nam to, co z rysunku dwie całe i cztery szóste, ułamek skracalny, czyli dwie całe i dwie trzecie. W kolejnych przykładach macie pokazane wprowadzenie do jakby pożyczania, którym zajmiemy się za chwileczkę, gdy liczników się odjąć nie da. Bo zobaczcie, mam dwa pełne koła i dwie części z siedmiu możliwych z trzeciego kółka. I jak ja to mogę zamienić? Zobaczcie, jedną całość z dwójki zabieram, czyli zostaje mi jeden. I zasada jest taka, dodaję sobie licznik z mianownikiem. Zobaczcie, siedem dodać dwa, dziewięć. Czyli dwie i dwie siódme to jest to samo co jedno kółeczko i dziewięć kawałków. Zobaczcie, tu macie siedem plus dwa, czyli dziewięć siódmych. Idźmy dalej. Mamy trzy i jedna piąta. To jest to samo, co zabieracie jedną całość z trójki, czyli o jedno mniej dwa i dodajecie sobie licznik z mianownikiem i mamy sześć. Zobaczcie, dwie całości, tu mamy pięć kawałków i jeszcze jeden, czyli sześć, zgadza się. Pożyczamy teraz stąd, czyli znowu zabieramy z trójki jedną całość, więc mamy dwa, o jedno mniej i znowu dodajemy licznik z mianownikiem, mamy jedenaście. Ta umiejętność za chwilę nam się przyda w odejmowaniu ułamków. Zaraz zobaczymy. To teraz sobie trochę poodejmujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, mianowniki są te same, więc gdy jest taka sytuacja, przepisujemy i odejmujemy sobie liczniki. siedemnaście odjąć dziewięć, no to mamy osiem. Patrzymy na mianownik, on jest skracalny. Dzielę sobie górę i dół przez cztery. Mamy dwie piąte. Ułamek właściwy, nieskracalny zostawiamy. No i kolejne. Pięćdziesiątkę przepisujemy. Odejmuję sobie liczniki. Tu zobaczcie, wychodzi nam szesnaście.
E, ułamek znowu skracalny, możemy go skrócić e, przez dwa, więc i górę przez dwa, i dół przez dwa. Mamy osiem dwudziestych piątych i zostawiamy. W kolejnym odejmujemy sobie całości, więc mamy dwie całe i odejmujemy sobie liczniki, jedna piąta zostawiamy. Odejmujemy znowu całości, dwa odjąć jeden, dwie całe. No ale zobaczcie teraz, osiem piętnastych odjąć osiem piętnastych, to nam całkowicie znika, więc wynik to jest dwa. Zobaczmy w kolejnym, dziewięć odjąć sześć mamy trzy, siedem trzydziestych odjąć nic, no zostaje nam siedem trzydziestych. I ostatnie z tego prostego zakresu zobaczmy, dziesięć odjąć siedem mamy trzy, cztery odjąć jeden mamy trzy, trzynaste. Mamy ułamek właściwy, już nieskracalny, zostawiamy. No to odejmowanie od całości zaczynamy i zobaczcie, jedna całość odjąć cztery siódme, ile nam zostaje? Możemy zastąpić jedynkę jako siedem siódmych, sugerując się mianownikiem, odjąć, tu sobie wygumujemy, yy, odjąć cztery siódme, przepiszę, równa się trzy siódme, zostawiamy, bo już jest ułamek właściwy. No i znowu jedynkę, sugerując się piątką, zapisuję jako pięć piątych, odjąć dwie piąte, równa się trzy piąte. Popatrzmy dalej. Dwójkę zapisuję jako jeden mniej i osiem ósmych. osiem ósmych. Odjąć pięć ósmych równa się jedna cała i trzy ósme. Oczywiście niektóre dzieciaki robią już to w głowie, ale tutaj e, wolę to rozpisać. Popatrzcie, sześć całych. Ciężko mi to odjąć w głowie, jeśli tak jest, no to wtedy sobie rozpisuję o jedno mniej, czyli pięć całych. Patrzę sobie na mianownik, czyli cztery czwarte i zobaczcie, to jest ta jedna całość, która jest dołożona, więc i tak jest sześć. Odjąć trzy czwarte i teraz jest łatwiej, bo widać tą piątkę, czyli pięć całych i cztery odjąć trzy, jedna czwarta.
Zobaczcie na tę sytuację. Tak jak mówiłam, jak można zapisać inaczej sześć i jedna siódma. Były wcześniej takie przykłady. Dlaczego o tym mówimy? Bo zobaczcie, sześć odjąć jeden się da, ale jeden odjąć trzy się nie da. Odejmowanie nie jest działaniem przemiennym. Więc dlatego my tutaj pożyczamy, czyli zabieram jedną całość z szóstki, czyli jest pięć i dodaję sobie licznik z mianownikiem osiem siódmych. Taka metamorfoza tego, tego ułamka. I teraz przepisując te trzy siódme, ten drugi ułamek, już pięknie nam się wszystko odejmuje. pięć odjąć nic, nie ma tu całości, jest pięć. osiem odjąć trzy, pięć siódmych, ułamek właściwy. Idźmy dalej. Znowu ta sama sytuacja. dziesięć odjąć żadnej całości byłoby dziesięć, ale dwa odjąć trzy się nie da. Więc zabieram z dziesiątki całość, mam dziewięć całości i dodaję sobie licznik z mianownikiem, żeby tą całość dołożyć, żeby ona nam nie zniknęła. Czyli siedem piątych. Odjąć trzy piąte równa się dziewiątkę przepisuję i liczniki odejmuję, czyli mam cztery piąte. Kolejne. osiem odjąć nic się da, dwa odjąć pięć się nie da, pożyczam z całości, czyli o jedno mniej siedem. Dodaję sobie tą całość do licznika, czyli dwa dodać siedem, dziewięć siódmych, odjąć pięć siódmych, równa się całość odjąć, nie ma całości, siedem, dziewięć odjąć pięć, cztery siódme. No i tak cały czas robimy. E, popatrzmy teraz. cztery odjąć jeden się da, ale jeden odjąć dwa się nie da, nie możemy zrobić na odwrót. Czyli pożyczam sobie całość z, trój-, z czwórki, czyli mamy trzy całości i licznik dodajecie z mianownikiem, czyli osiem dodać jeden, mamy dziewięć ósmych, odjąć jeden i dwie ósme, równa się trójkę minus jeden jest dwa, dziewięć odjąć dwa, siedem ósmych. No i zostawiamy, bo to już jest postać właściwa. No i znowu osiem odjąć sześć się da, ale siedem odjąć osiem się nie da. Więc pożyczam z ósemki, mam o jeden mniej siedem, a licznik z mianownikiem dodaję, czyli mam szesnaście dziewiątych, odjąć sześć i osiem dziewiątych. Teraz nam się pięknie odejmie, siedem odjąć sześć, jedna całość, szesnaście odjąć osiem, osiem dziewiątych. No i ostatni przykład, znowu nam Nie wyjdzie to odejmowanie, więc pożyczamy z ósemki całość, którą musimy dołożyć do licznika, dlatego dokładam. Mamy dwadzieścia trzy dwudzieste, odjąć jeden i siedemnaście dwudziestych równa się siedem odjąć jeden mamy sześć i dwadzieścia trzy odjąć siedemnaście mamy znowu sześć dwudziestych. Tu nam wyszedł ułamek skracalny, więc skracam. W tym przypadku skracamy sobie przez dwa. Szóstkę nie zapominamy, przepisujemy, bo z nią się nic nie stało. I trzy dziesiąte mamy wynik właściwy. W ten sposób odejmujemy ułamki te trudniejsze. No i myślę, że teraz już będzie wszystko jasne i świetnie sobie będziecie dawać radę.